Niecodzienny salon fryzjersko-ewangelizacyjny otwarto dziś w Poznaniu. Niecodzienny, bo fotele przygotowano tam z myślą o osobach bezdomnych, zaniedbanych i ubogich. Za grzebienie i nożyczki chwycili uczniowie klas fryzjerskich, a nad całością czuwają siostry Elżbietanki. O miejscu, w którym przez nowy wygląd można złapać chęć do życia, Piotr Chudziński.
Zadbają o fryzurę i nie wezmą za to ani grosza. Mowa o wolontariuszach strzygących w salonie fryzjerskim sióstr Elżbietanek. To uczniowie jednej z poznańskich szkół.
Była okazja, żeby pomóc takim ludziom. I skoro była okazja, to musiałem ją wykorzystać, ponieważ już wcześniej pracowałem z takimi ludźmi. Wiem, w jakich warunkach przebywają, dlatego wiem, że jest im potrzebna pomoc najbardziej.
Dla młodych to nie tylko okazja do czynienia dobra, ale również przygotowanie do wykonywania zawodu.
Oni też przełamują pewne bariery, prawda? Psychologiczne, oprócz tego się uczą. Oczywiście, nie? Świetne pole do popisu, żeby ćwiczyć praktycznie swoje umiejętności.
Salon fryzjerski u Elżbietanek powstał z myślą o tych, których nie stać na wydatek związany ze strzyżeniem. Jest wśród nich pan Sylwester.
Siostry pomagają po prostu, nie? Dlatego człowiek się inaczej czuje.
Tak jak w każdym salonie, aby być ostrzyżonym, trzeba się zapisać, a chętnych nie brakuje. W dniu otwarcia było ich ponad 30. Salon udało się wyposażyć dzięki pomocy ludzi dobrej woli, którzy zadbali, aby było to miejsce na odpowiednim poziomie.
Dużo ludzi się zgłaszało z pomocą. Też siostry tutaj dostawały paczki z kosmetykami do pielęgnacji włosów.
A tych wciąż potrzeba, przydadzą się też narzędzia i środki higieniczne. Siostry Elżbietanki podkreślają, że w całym przedsięwzięciu chodzi o coś więcej niż tylko o zwykłe obcięcie włosów.
Osoba, która przychodzi nieumyta, brzydko pachnąca, siada na skórzanym fotelu, w ciepłym pomieszczeniu, przy jakiejś tam gościnności, ona nabiera chęci życia. I też właśnie o to chodzi, by budzić w nich siłę nadziei.
Potrzebującym jej siostry Elżbietanki codziennie rozdają też jedzenie. W kolejkach po nie ustawia się kilkaset osób. Przygotował Piotr Chudziński.